Widzę przestrzeń, idę się przejść gdzieś, pełna swoboda, bo szkoła i dom z czytaniem w zasadzie nie idą w parze. Zarabiał pierwszą klasę, tysiąc dwieście na rękę, pomógł wyremontować swoim rodzicom łazienkę. Nie był zawodowy, bo pragnął zostać mistrzem. Gdy wrócił pierwszy raz poobijany, wstydził się własnego ja. Rodzice się pytają, kto i dlaczego ci tak zrobił. Nic nie mówił, tato go zapisał na karate i po pierwszej macie już nie chciał skakać z mostu. Atrybutem, co wydawało się, że zniknął, pojawił mu się znowu. I teraz, gdy ja rozpoczynam, nikt nie zakończa. Widzę różową falę, nigdy nikomu nie było dane tu wejść. Otwiera się to przejście. Zamykam portal czarem, nie bajek z bajek. Biegnę, wchodzę do groty pełnej różowych smoków i skakał obok niej na ścianie. Niebo błękitne, winorośla rozdzielają się, tworząc mi dalsze wejście. Zawsze miał wielkie serce, stawał w obronie słabszych. Później swój wielki talent przeniósł do małej klatki. Dzisiaj normalnie walczy, jest profesjonalistą. Jeżeli mocno wierzysz, możesz osiągnąć wszystko. Z pierwszej interwencji zrozumiałem, wschodnich bliskich o tym właśnie będzie ta melodia. Gra, chcę zagłuszyć ją każdego dnia. Sposobem alfa czy delta nie umiem się z tym odnaleźć. Rozpocząłem wojenkę w realu i teraz tu oczekuję rozkład autobusów, nie byle jakiego, bo to dziewięćset osiem linii prowadzi do mnie arystozytwacja. Widzę różową falę, przemija mi myśli jak artefakt, lecący, błyszczący na niebie. To kometa Adriana. Rozpoznaję i widzę, kurde, to jest znakomite.